Siema, z tej strony Geniu, witam Cię w grze Pro Evolution Soccer 2014, ale jest to patch do czasów tutejszych, dzisiejszych i tak dalej, i tak dalej. Będę grał, może to będzie pierwszy mecz, który wygram z Nicolasem L. Jacksonem na flance.
We have already started here.
Przyciszyć muszę, to na pewno.
Well, he is one of those unmissables in midfield, isn't he, Ray? 6'3", he appears to be in charge of everything.
Yeah, he doesn't do stealth. A player with the perfect blend, Peter, of brain and brawn, and a great playmaker who I expect will do all the conducting in this lineup now.
Kurde, niebieskie stroje i tu niebieskie. Źle to ustawiłem, cholera jasna.
Yeah, all in the genes as well. His big brother, of course, a Brazilian legend. His little brother's not so bad either.
W dół biegłem, no.
Well, footballing greatness runs thick in the Sousa family.
Tego nie rozumiem. Tego nie rozumiem, mój drogi widzu.
Saved by a gutsy tackle. He had to get it right.
Okej, Chris Nkunku. Christopher Nkunku.
And he's been judged offside.
Spalony.
Look, Peter, this just needs a little fine-tuning and obviously fast.
Nkunku to play it forward.
And gets the ball back. Oh, good work to get possession.
Oh, good claim by the keeper. Cucurella.
Dobrze.
That's a good win, really necessary. Is fouled.
Faul. Chciałem screena zrobić do miniatury, ale to jeszcze zrobię spokojnie.
No, no way through there. Gets on the end of it.
No i tracę bramkę.
Goal!
Kurwa.
And that has stunned the fans into silence. They just cannot take it in.
Czy zrobił się screen? Nie wiem, to się okaże.
Really solid football. What?
Still on the ball here.
Palmer.
Now wins possession.
Pepe. Sanchez.
Porto gram. Ale jest ciężko. Jak każdy mecz w sumie. Nie wiem, czy w tej serii wyjdę z ligi. No ale tą serię robię, dopóki nie będzie EA Sports FC 26.
No, that's just wide.
Well, that caught everyone off guard, including me.
Później już będę grał w tamto na Steamie.
First time shot was well worth the go.
Sancho.
Stands over the ball. He'll be looking to dink one in. And somehow it stayed out.
Faulowany chyba byłem. Ale nie ma faulu.
Well, they won't be pleased it's taken so long to get their first attempt on goal. They'll need to improve on that.
Only the keeper to beat.
Spalony.
Whistle goes. He's been given offside.
Must have thought he was in with such a sharp turn. Unlucky, but clever thinking.
Pepe. 15 minutes till half-time. Reckless challenge.
Ej no.
He could be in trouble here. And he is going into that little black book.
Well, their reaction suggests that the creative danger here is about to meet a stop sign.
Żółtko pokazane, chcąc nie chcąc.
Shooting chance! And that's caused a worry or two. Sanchez.
Niefortunnie się ta piłka odbiła.
Palmer.
Ależ wybił Sanchez.
Oh, well played. He's taken that really cleanly. Sancho.
They still have it.
Palmer. Sancho. Palmer was typically well positioned.
Tam niewiele brakowało do wyjścia na czystą pozycję, a teraz Pepe gna!
And that's sprayed out wide.
Gna naprzód!
He's had a shot! Good block. That was very necessary.
Jeszcze jest sporo czasu, także na razie nie rozpaczam.
In towards the middle. Oh, impressive strike.
Zazwyczaj dzień zaczynam od tego filmu z PES-a, a teraz kończę praktycznie, bo już chyba to ostatni film na dzisiaj, trochę tego zrobiłem.
Not a good throw at all, really. He's given away possession cheaply.
Także warto to sprawdzić, prześledzić, polecam widzu.
And it's kept out by a stubborn defence. Sanchez.
Już wślizgów nie robię tutaj Jadonem Sancho, bo to będzie ryzykowne.
Pepe. Looking to break out here.
Dobra, czyściutko.
Gets himself into trouble and he's lost it.
Dobra, koniec pierwszej połowy.
And the referee brings the first half to a close. Any reflections on what you've seen, Jim?
Well, they definitely won't be happy with that half.
Mam nadzieję, że screeny się zrobiły do miniaturki.
They seem to
And already we're underway here. No reported change to either side during the break.
Pepe. Now a chance to break.
Nicolas Jackson prosto w ręce bramkarza.
That's caused a worry or two.
Diogo Costa wyrzuca. I akcja przenosi się do środka pola. Christopher Nkunku, czy dobiegnie?
Out for a throw.
Niestety nie. Tak mnie korci, żeby jeszcze CS-a dzisiaj nagrać. A jak nie, no to osobiście sobie zagram bez nagrywania, ale raczej nie chcę tu pomijać żadnych spotkań.
He's on a charge, but he's on his own for now.
Trenuję dzień dnia po jednym meczu minimum. No i maksimum w sumie, nie?
Luuk de Jong! Oh, he's missed!
55. minuta spotkania. Tu jeszcze są szanse na wyrównanie.
Luuk de Jong. 60 minutes played.
Kurde, chcę wyłuskać tą piłę.
Sancho.
Ależ prostopadłe zagranie, no ale to nie dojdzie do Jacksona.
Sanchez. With a definite foul there.
Faul? Może to... Nie, nie ma czerwonej kartki, na szczęście.
Well defended, stood up well to his man.
Gram jak napaleniec teraz.
Holds on to it.
Palmer. It's a foul.
Oj, faul. To się kończy faulem.
Simple decision for the referee. Sancho. Whistle's gone, and they've got themselves a free kick.
Ej, znowu faul.
So who is the...
Oj, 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 spojenie, kurwa.
Oh, I thought he would have done better from that position.
Zobaczcie na powtórkę. Wow. To tak ładnie szła ta piłka. No coś niesamowitego. Do teraz nie mogę uwierzyć, że to nie wpadło.
He's tried one! And that's wide.
Wow, obok słupka. Nicolas L. Jackson.
Oh, he really caught hold of that one, but the direction could have been a bit better.
Spójrzcie na ten szał. Powoli, powoli, ale w końcu się nauczę grać.
Quiet.
Still on the ball here.
Palmer.
And deftly wins the ball back.
That's a foul, no two ways about it.
Faul. Czy pokażę żółtko? Nie.
Palmer.
Trochę te stroje na początku mi się myliły, to teraz już nie.
Luuk de Jong.
Now get possession here.
Nkunku. Palmer. Pepe.
Jestem głodny tej bramki. Głodny, żeby tutaj coś wskórać.
Plays it back. Sanchez.
Really neat defending there.
Ależ ładnie tam się urywał Nicolas L. Jackson.
A chance to play it in. Oh, the keeper's done just about enough.
84. minuta spotkania. Czas się kurczy, coraz mniej szans na wyrównanie.
One goal is all there is in it between these two sides, and the clock is showing 5 minutes remaining in the match.
Ten gameplay sprawia tyle frajdy, że o ja pierdolę. Bardzo miło się cofnąć w czasie i pograć w PESA z PlayStation 2.
He's off on a marauding run. Worth the try. Shame about the outcome.
So unlucky not to score with that one.
To może być jedna z ostatnich akcji w tym spotkaniu.
What an effort.
Luuk de Jong. Palmer. Sancho.
Już oddawałem strzał.
Gets it back.
Już jest czas doliczony.
Gets rid without sophistication.
To trzeba wziąć pod uwagę, no tak. No i to by było na tyle w tym odcinku, widzu.
Added time is up, and there goes the whistle.
Zapraszam cię po więcej. Subskrybuj, lajkuj, udostępniaj.
It all came down to that one slip up.
Cześć!